Cześć! Słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z takim filmem gadankowym. Będę dużo mówić, ponieważ chciałabym z Wami porozmawiać o typach urody. Jest to temat, który zaproponowała mi pewna osoba na Facebooku. No i generalnie podjęłam się, więc opowiem Wam o tym, jakie mamy typy urody, co w związku z tym, jeżeli na przykład jesteśmy latem albo jesteśmy zimą. Więc zapraszam Was do oglądania. Na początek od razu powiem, że ja tutaj mam swoje własne notatki. Jedne to są ze szkoły, z kursu wizażu, które otrzymałam, a drugie są to moje prywatne notatki, które zrobiłam sobie w trakcie szkoły kosmetycznej, w trakcie lekcji o, o barwach i o typach kolorystycznych. Dlatego też nie zdziwcie się, że będę od czasu do czasu sobie lukać te notatki, żeby na pewno nie zapomnieć Wam o niczym powiedzieć. No więc tak, typy kolorystyczne. Mówiąc o typach urody, typach kolorystycznych, skupię się bardziej na naszych europejskich, tak? Dlatego, że inna sytuacja będzie w przypadku, <laughs> kiedy mamy do czynienia z mulatką, z latynoską, a inaczej, kiedy mówimy tutaj o nas, o naszej części Europy i o po prostu o naszych typach. Zdaję sobie sprawę, że równie dobrze ktoś z tej drugiej <laughs> strony może być na przykład pochodzenia afrykańskiego czy jakiegokolwiek innego i może mieć ten typ urody zupełnie inny, ale do tego wrócimy. Na początek skupimy się na tych naszych typach i typy dzielimy jakby na dwie grupy, ciepłe i zimne. I teraz tak, do typów zimnych zaliczamy taki typ urody jak zima i lato. A do typów ciepłych zaliczamy taki typ urody, urody, który nazywamy jesień i wiosna. I teraz o co w ogóle chodzi? Słuchajcie, chodzi o pigmenty, jakie mamy w naszej skórze, w naszych oczach, w naszych włosach. I w związku z tym, jaki mamy pigment i jaki typ, typ barwy u nas e, przeważa, czy to jest to barwa ciepła, czyli tak jak u wiosny i u jesieni, czy jest to barwa zimna, tak jak u lata i u zimy. E, wiedząc, jaka barwa u nas przeważa, jaką mamy barwę skóry, jaką mamy barwę oczu, powinniśmy brać to pod uwagę, dobierając nasz makijaż, nasze ubrania, nasz kolor włosów, bo wiadomo, że większość osób już w tej chwili włosy farbuje, rzadko się spotyka kobietę z naturalnymi zupełnie włosami. E, więc wiedząc, jaki typ urody mamy, jesteśmy w stanie lepiej dobrać e, do siebie te wszystkie rzeczy. Aczkolwiek e, kiedyś określenie typów urody było dużo, dużo łatwiejsze. W dzisiejszych czasach jest to niestety bardzo, bardzo trudne z wielu powodów. Po pierwsze, farbowane włosy. W związku z tym, że włosy są farbowane, to ja nie jestem w stanie twierdzić, czy one mają ciepły odcień, czy zimny. Henna na brwi, henna na rzęsy. Ja nie jestem w stanie stwierdzić, czy dana osoba ma mm, ciepły czy zimny, no bo ma hennę położoną brązową, grafitową, w zależności jaką, więc jakby ciężko jest to ocenić. Do tego solarium, podkłady i generalnie to określenie typów urody jest bardzo, bardzo trudne i należy to robić z pewną rozwagą, Trzy razy się zastanowić, zanim się stwierdzi, że jest się danym typem urody, bo to wcale nie jest takie proste, jak się wydaje. Bo to, że ja Wam powiem, że na przykład jesień ma brązowe włosy, brązowe oczy, ciepły pigment w skórze, e, e, lubi, dobrze będzie wyglądać w brązach, to nie znaczy, że Wy na sto procent tą jesienią jesteście. Zastanówcie się, czy ten Wasz kolor włosów jest na pewno naturalny. Więc teraz musimy sięgnąć pamięcią do naszego naturalnego wyglądu, do naturalnego koloru włosów. Tylko teraz tak. Włosy brązowe mogą być ciepłym, ciepłe lub zimne. Kolor blond może mieć tonację ciepłą lub tonację zimną. To nie chodzi o kolor, tylko o jego barwę. I teraz najważniejsza rzecz w dniu dzisiejszym, którą muszę Wam powiedzieć. Albo się to widzi, albo się tego nie widzi. Niestety jest tak, że jeżeli weźmiemy dwie, dwie niebieskie szmatki, Obaj, obie niebieskie. I teraz tak, jedna jest w tonacji ciepłej, druga jest w tonacji zimnej. I albo ktoś to widzi, albo się tego nie widzi. Tego się nie da nauczyć. Oczywiście mówi się, że kolor zimny jakikolwiek jest to taki kolor z lekką domieszką niebie-, niebieskiego, a kolor ciepły jest to taki kolor z lekką domieszką żółci. Aczkolwiek, no nie każdy jest to w stanie dostrzec. Wiem, że to wielu osobom sprawia kłopot i to nie jest tak, że tylko mężczyźni tego nie widzą. Nie, nie, nie. Wiele kobiet też nie widzi ton-, tonacji barw, tak? Czy ona jest ciepła, czy ona jest zimna. To jest w ogóle czarna magia. Dobra, więc teraz eh, wróćmy od początku. Już teraz Wam powiedziałam takim wstępem, co to są w ogóle typy urody i, i jak to wygląda, ale teraz powiem Wam bardziej szczegółowo, więc może zacznijmy od początku. Jak oceniamy typ urody? Przede wszystkim zero makijażu na twarzy, bo to jest podstawa. E, włosy, jeżeli są naturalne, to dobrze mieć je faktycznie rozpuszczone. Jeżeli są farbowane, to najlepiej je związać i schować, bo nam przekłamią, przekłamią, e, nam naszą ocenę. I teraz należy się sobie dobrze przyjrzeć. Najpierw przyglądamy się twarzy. Czy ta twarz ma bardziej taki odcień ciepły, brzoskwiniowy, wchodzący w żółć, czy bardziej zimny, taki jakby z domieszką niebieskiego, trochę różu, ten odcień jest chłodny. To jest dla mnie osobiście najtrudniejsze, no bo skóra jest skórą i ciężko jest to ocenić. Łatwiej będzie Wam ocenić, jeżeli sobie przypomnicie, na jaki kolor się opalacie. No bo jeżeli opalacie się na ciepły brąz, no to ta Wasza cera musi mieć ciepłą tonację. A jeżeli opalacie się na taki szary, chłodnawy brąz, taki brudny brąz, taki chłodny, no to wiadomo, że ten typ skóry, kolor skóry, cery jest po prostu chłodny.
Dalej przyglądamy się naszym oczom. Bardzo uważnie, bo to nie jest proste. E, przede wszystkim jaki mają kolor, to każdy z nas wie, ale musimy się zagłębić bardziej. Musimy się przyjrzeć dokładnie, czy mamy na tej naszej tęczówce plamki. Jeżeli mamy plamki, to jakie te plamki mają kolor? Czy ten kolor jest ciepły, czy ten kolor jest zimny? Następnie przyglądamy się naszej twarzy. Czy mamy piegi? Jeżeli nie mamy, no to czy wychodzą nam latem? Jeżeli nam wychodzą od słońca latem, to jakie mają one zabarwienie? Rude, ciepłe czy szare, zimne? Ja wiem, że to wszystko jest bardzo skomplikowane, ale teraz zaraz spróbujemy to y, posegregować w logiczną całość. Przyglądamy się naszym włosom, tak jak mówiłam, jeżeli mamy farbowane, no to chowamy je i zostaje, przyglądamy się tylko tutaj samym naszym odrostom. Jak to wygląda? Czy te włosy pod światło, najlepiej jest to zrobić pod światło dzienne, którego niestety o tej porze roku nam brakuje. Wystarczy poruszyć powoli głową i przyjrzeć się, czy te włosy mają taki złotawy blask, czy wydobywa się z nich taki złotawy blask ciepły, czy nie. Jest to ciężkie, szczególnie kiedy ktoś dużo farbuje włosy i te włosy są już zniszczone i też ta barwa jest jednak przekłamana, aczkolwiek e, spróbować sobie przypomnieć, czy nasze zabarwienie było ciepłe e, czy zimne. I to są jakby e, podstawy. Dobra, i teraz spróbujemy to e, posegregować. Ja będę patrzeć w moją ściągawkę, żebym niczego nie zapomniała. Dobrze, zaczniemy od typów chłodnych. Więc tak, typy chłodne. Jest to zima lub lato. I teraz zacznę od najprostszego typu urody, teoretycznie. Jest to zima. Jest to typ urody bardzo rzadko spotykany, u nas przynajmniej. Jest to typ, najprościej jakby Wam określić, żebyście potrafili sobie to zwizualizować, jest to typ, jaki przedstawia nam Królewna Śnieżka. Czyli bardzo często blada cera, ciemne włosy, często szpakowate, ciemne, takie jak poruszymy głową, nawet takie lekko siwawe, ale nie siwe w sensie, mm, nie w sensie, że siwe, że białe, tylko takie jakby z domieszką srebra te włosy. E, ciemne oczy, często brązowe, często też czarne. I to jest taki typ typowej zimy, takiej typowej, jak mogę Wam przedstawić, Królewna Śnieżka. Oczywiście zima też może być blondynką, tylko że ta y, zima, blondynka to już będzie taka bardzo rozbielone, jasne włosy, takie rozbielone, takie po prostu białe, do tego też biała cera, y, to będzie typ y, blond, y, to będzie typ zimy. Dobrze, żeby ja tutaj y, patrzę, czy wszystko Wam powiedziała. Dobra. Ok, i teraz tak, co o tej zimie? Zima.
E, zima. E, jest to bardzo prosty typ urody, jak chodzi o ubiór i o makijaż, dlatego że zimie, tej typowej śnieżce, chociaż tej rozbielonej też, jest to jedyny typ urody, który będzie dobrze wyglądał w czystej bieli, w czystej czerni. Żaden inny typ urody w czystej czerni dobrze wyglądać nie będzie. Oczywiście czerń też jest różna, ale do tego wrócimy. E, jest to typ urody, któremu bardzo łatwo dobrać dodatki. Jest to, zima jest jedynym typem urody, który będzie dobrze wyglądać w zwierzęcych, takich panterkach, jakichś zebrach. Ona będzie dobrze wyglądać w rzeczach, w których będzie tandetnie wyglądać jesień, na przykład, o której zaraz powiem, będzie wyglądać bardzo dobrze zima. Na przykład zima będzie dobrze wyglądać w taniej chińskiej biżuterii plastikowej, w takich wielkich bransoletkach plastikowych, różowych, jakichś plastikowych kolczykach, w wielkiej biżuterii, w plastikowych klapkach. Zima będzie w tym wyglądać dobrze, bo to będzie jakby współgrało z nią. Ok, to lećmy teraz dalej. E, lato. Lato jest to następny typ urody, który jest chłodny. Latem, lato już jest trudno, e, u-, trudniej, e, wychwycić, dlatego że lato często miesza się z wiosną, bo to są po prostu niuanse. Ale zaraz, e, sami to zobaczycie. Lato. Lato jest to osoba najczęściej z jasnymi włosami, blondynka, chociaż też może mieć, e, włosy trochę ciemniejsze, ale będą to zawsze włosy o chłodnym kolorze. Oczy. Oczy będzie miało zazwyczaj lato, y, niebieskie, e, szare. Y, z, jeżeli są plamki, to te plamki będą miały oczywiście chłodne zabarwienie, często szarawe. E, obwolutka wokół oczu, e, będzie to, e, będzie to obwolutka też właśnie o chłodnym, chłodnym, e, zabarwieniu. E, czekajcie, spojrzę jeszcze, co my tutaj mamy. Dobra. Okej, zdarza się, że lato ma, e, ciemniejsze włosy, e, takie, e, no takie, no, ciemniejsze, tak? Takie prawie, e, jak zima, e, ale ma za to do tego jakby jaśniejsze oczy, czyli to już nie będzie ten taki typ, e, Królewny Śnieżki, że ciemne włosy, ciemne oczy, biała cera, tylko lato, nawet jeżeli z ciemnymi włosami, to się zdarza rzadko, to ma jasną cerę, chłodną, ale ma te włosy, oczy bardziej niebieskie, takie niebieskawe, szarawe. Raczej, e, u lata brązowych oczu nie spotkamy, bo brązowe to raczej zima. Okej. E, dobra, to są... A, lato. E, lato powinno dobierać sobie, e, barwy chłodne, e, ubrań, wszelkiego rodzaju dodatki, e, ubrania, szczególnie tutaj przy twarzy, no bo jak założymy dżinsy, no to jakby nie, nie wpływa to. Mówimy tutaj o tej, o tej części, czyli tutaj apaszki, e, bluzki, kolczyki, to wszystko powinno być chłodne. E, lato, e, powinno dobierać raczej srebro, srebrna biżuteria, ponieważ jest ona chłodniejsza. Czekajcie, zobaczę, czy, czy o czymś nie zapomniałam do mojego lata Wam powiedzieć. Mm-hmm.
A, okej, jeszcze Wam nie powiedziałam, że tak, że lato zazwyczaj podświadomie, e, bo to dzieje się podświadomie, e, wybiera sobie dobrze skrojone materiały z lepszych tkanin. No oczywiście no to nie jest reguła, tak? Mówimy jakby ogóle. I słuchajcie, teraz ciekawostka, ponieważ ja latem nie jestem, ale można to zobaczyć u mnie, do tego dojdziemy. E, lato często ma oczy takie rozbielone jak u Haskiego, jak się przyjrzycie moim oczom, e, to ja mam oczy takie mm, jakby bez dna, takie rozbielone. To bardzo dobrze było widać w poprzednim filmiku, kiedy miałam czarny makijaż, te oczy po prostu bardziej się rzucały w oczy. Nie wiem, czy teraz to zobaczycie, ale barwa moich oczu jest po prostu jak u psa haskiego. I takie oczy często właśnie ma typ urody y, lato, aczkolwiek no nie zawsze, jak widać. Okej, i to są typy zimne. Typy ciepłe, czyli y, jesień i wiosna. Y, tak, przepraszam, już musiałam się pomyliłam. Jesień i wiosna, okej. No i tak, jesień jest to typ, y, który bardzo łatwo, ja przynajmniej, bardzo łatwo lokalizuję, bo jest to taki typ, który ma y, rudawe włosy, brązowawe, z takim pigmentem rudości, ciepłego, często ładne, piękne, brązowe oczy, czasami zielone, ale takie ciepłe. Y, to jest taka, słuchajcie, jakbyś ktoś Wam kazał narysować y, jesień w postaci kobiety. Po prostu ciepłe barwy, wszędzie, czy jak ma piegi, to w takim ciepłym zabarwieniu. Często kobiety, które są naturalnie rude, to właśnie są te typy jesieni. To jest ciepły brąz włosów, ciepło, ciepłe oczy, tak, ciepłe zabarwienie, ciepłe piegi. Jest to osoba, której będą pasować wszystkie kolory ziemi. Jesień będzie pięknie wyglądać jako jedna z nielicznych w takiej biżuterii naturalnej, dużej, takie wielkie kamienie na rzemykach na przykład, tak? No jak założymy taki rzemyk z takim wielkim kamieniem kobiecie o typie y, urody lato, no to nie będzie ona dobrze wyglądać, ale jesień będzie wyglądać w tym po prostu przecudnie. Jesień powinna raczej wybierać sporą biżuterię właśnie naturalną, jeżeli już nie, no to y, złotą, bo złoto jest po prostu ciepłe, y, więc jest przeznaczone dla typów urody ciepłych. Okej. Okay. Już lukam, czy wszystko Wam powiedziałam. A, e, jesień będzie lep- dobrze wyglądać w, lepiej w takich grubszych tkaninach. Tak jak ten lato, o którym mówiłam przed chwilą, będzie dobrze wyglądać w dobrze skrojonych, ale jednak cię-, cienkich materiałach, to jesień dobrze będzie wyglądać w takich e, grubych, wełnianych, w swetrach, e, jeszcze w kolorze ziemi. To wszystko będzie jej e, dobrze pasować. Lepiej bez połysku. Jesień lepiej jak dobiera materiały niebłyszczące się. Ok, następnym ciepłym typem urody, którym jestem ja, podobno, aczkolwiek z tym bym dyskutowała, jest wiosna. I teraz tak, czekajcie, ja zobaczę, czy ja Wam mam jeszcze powiedzieć o jesieni wszystko.
Okej, wiosna. Więc tak, wiosna jest to najczęściej blondynka lub kobieta o brązowych włosach, ale jest to zawsze ciepłe zabarwienie. Jest to osoba opalająca się na e, naturalny, ciepły brąz. Ma oczy z ciepłym pigmentem, najczęściej zielone, zdarzają się też lekko niebieskie, ale zawsze z ciepłym pigmentem. Czyli takie e, tak naprawdę, że nie jesteśmy w stanie określić, czy to one czy są niebieskie, zielone, takie wiecie, e, nie wiadomo jakie. E, w tęczówce często jest, są zielone e, plamki. Piegi, jeżeli są, no to rudawe. Brwi i rzęsy y, oczywiście też z rudawym pigmentem. I to jest wiosna. Wiosna powinna ubierać się w ciepłe barwy. Wy, już Wam spojrzę, czy ja czegoś nie... Mm. Okej, powinna wybierać ciepłe barwy. E, Okej, zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć, że wiosna e, może mieć również brązowe oczy. E, Często właśnie blondynka z brązowymi oczami, najczęściej jest to wiosna, aczkolwiek no trzeba zobaczyć, jakie tam pigmenty są w tych oczach, ale zazwyczaj jak już są brązowe, no to są ciepłe, e, jeżeli mamy do czynienia z blondynką. Słuchajcie, ja wiem, że to wszystko jest bardzo skomplikowane. Zrobimy tak, że ja mam taką tabelkę przygotowaną ze wszystkimi typami urody, co, jak, po co, kiedy. I ja tą tabelkę po prostu w ciągu najbliższych dwóch dni, no bo nie wiem, kiedy będę miała czas, wrzucę po prostu na bloga, żebyście każdy mógł przeczytać, zaznajomić się z tym dokładniej. Więc jeżeli będą jakieś pytania, no to albo na blogu, albo tutaj na dole z miłą chęcią pomogę. Ja wiem, że to wszystko nie jest proste. Ja też Wam mówię w bardzo dużym skrócie, ponieważ jakbym chciała tutaj mówić, analizować każdy typ urody, każdą koniugację, że takie włosy, takie oczy, taka opalenizna, takie piegi, to by ten film musiał trwać przynajmniej godzinę. A to nie o to chodzi. Ja chcę Wam po prostu zarysować, w czym jest ogólnie problem. I teraz Wam powiem tak pokrótce. Najważniejsze jest, aby stwierdzić, czy jesteśmy ciepłym typem urody, czy zimnym. To już jaki tam dokładnie, to możemy sobie odpuścić na pewnym etapie. Dlatego, że jeżeli jesteśmy ciepłym typem urody, czyli albo jesienią, albo wiosną, dobieramy ciepłe barwy w ubraniach, ciepłe barwy w makijażu. I teraz tak, jeżeli jesteśmy ciepłym typem urody i kupujemy szminkę czerwoną, to jeżeli weźmiemy w zimnym kolorze, nałożymy na usta, będziemy wyglądać źle. Ile razy spotkałam się z kobietami, które mówiły, ja źle wyglądam w czerwonej szmince. Nie, ty miałaś złą na ustach. Jeżeli dobrać być dobrą czerwień, wyglądałabyś przecudnie. Zazwyczaj. Tak po prostu jest, że jeżeli jesteśmy ciepłym typem urody, musimy dobierać sobie ciepły makijaż. Jeżeli dobierzemy kolory chłodne, to będziemy wyglądać gorzej.
Oczywiście można to zamaskować, na przykład jeżeli nałożymy sobie, jesteśmy powiedzmy ciepłym typem urody, nałożymy sobie chłodny fiolet na powieki, to automatycznie wyjdą nam sińce. Oczywiście możemy nałożyć dużo korektora, zapudrować to i nikt nie zauważy, ale nie będziemy wyglądać tak dobrze, jakbyśmy nałożyli ciepłe barwy. I tak samo chłodne typy urody. Chłodne ubrania i chłodny makijaż. Zazwyczaj, jeżeli ja Wam mówię, ja Wam wkleję tą tabelkę na blogu i wkleję Wam też ileś tam zdjęć, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda typowa wiosna, typowe lato, typowa jesień, typowa zima. Jak sobie z tym się zaznajomicie, to jeżeli widzicie te barwy, to dużo rzeczy będziecie w stanie stwierdzić na, że tak brzydko powiem, czuja. Ja na przykład wchodząc do klientki, kiedy mam ją malować, e, wchodzę, patrzę na nią i zazwyczaj już mam jakieś wyobrażenie, czy ona jest ciepłym, czy zimnym. Już nie muszę poddawać jakiejś głębszej analizie, e, czy to jest zimny, ale lato, zimny, e, zima. E, ja po prostu widzę, że zimny, więc wiem już, jakimi podkłady mam wyciągać e, i jakie mam wyciągać cienie. Dlatego, że jeszcze przy cieniach i przy pomadkach jest to łatwiejsze do określenia. Łatwiej jest przeciętnej Polce określić, czy kolor cienia ma ciepłe zabarwienie, czy zimne. Gorzej jest z podkładami. Tym bardziej, że niestety w Polsce wiele firm kosmetycznych robi podkłady na jedno kopyto i ciężko jest dobrać. A to jest bardzo ważne, dlatego że jeżeli mamy chłodną tonację skóry, bo jesteśmy na przykład latem, a nałożymy ciepły podkład, to będziemy wyglądać jak świnka, nie wiem, słonecznik. O. A jeżeli jesteśmy ciepłym typem i nałożymy chłodny podkład, czyli z takim różowym, błękitnym, będziemy wyglądać jak świnka Piggy. E, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Jeżeli ktoś miałby jakieś pytania w tej sprawie, no to serdecznie zapraszam. E, z miłą chęcią też pomogłam Wam określić Was typ urody, no tylko że jest taki problem, no że po zdjęciu, no to ciężko jest to zrobić, więc jeżeli ktoś miałby jakiś problem, a chciałby taki typ urody sobie e, określić, to albo na dole mi napiszcie, ale to musicie napisać bardzo dużo informacji. E, zrobimy tak. Ja na dole pod filmikiem e, wkleję Wam e, pytania, na które musicie odpowiedzieć, jeżeli chcecie, żebym pomogła Wam określić Was typ urody. Jeżeli odpowiecie na wszystkie te pytania, to ja mogę spróbować podjąć się analizy kolorystycznej. Aczkolwiek mówię, z daleka no to nie będzie to w stu procentach pewne. No, jakiś zarys Wam da, ale to będzie tylko i wyłącznie zarys. Okej. Jeżeli Wam się podobało, to kciuki w górę, z góry dziękuję za wszystkie suby. No to papa, kochani.